Witam Was, moi drodzy, w już trzecim etapie układania kostki Rubika 3x3. Tym razem potrzebujecie jednego bardzo prostego algorytmu. Widzicie? Ten biały element to jest kot. To jest brzuch kota, a to jego głowa. A więc kot musi zostać dopasowany do odpowiednich miejsc. Czyli tu jest czerwony, to musi zostać dopasowany do czerwonego tutaj i niebieskiego tutaj. Czy to jest odpowiednie? Nie. Przewracamy dalej. No, tu czerwony nie jest odpowiedni, bo nie w dobrym miejscu, ale przewiniemy jeszcze raz. Teraz czerwony jest odpowiedni i niebieski również. Więc należy teraz wykonać bardzo prosty schemat. Widzicie to miejsce? Tu powinien wskoczyć kotek. Dobra, bardzo prosta historyjka. Puk, puk. Papuga. Puk, puk, kotek puka do drzwi. Co nie? Ucieka. Myszka wychodzi. Kotek ją łapie i razem wracają. I mamy pierwszy klocuszek. A więc tak. Zróbmy kolejny. No to tu już jest idealnie dopasowany, ale czyżby jest jakoś dziwnie odwrócony. Spokojnie, na to też coś mamy. Dalej. Puk, puk. Ucieka. Myszka wychodzi, ale tym razem nie łapie tak, nie, tylko przechodzi jak jakaś ślepa gapa i dopiero potem myszka wraca. Ale kotek jest tak natrętny i robi to drugi raz. Ale teraz normalnie. Puk, puk. Hop, ucieka. Do góry wychodzi, łapie i hops. Zróbmy kolejny. Tego mamy akurat normalnego. Dobra. Puk, puk, hop. Wychodzi, łapie i hops. To jest bardzo proste. Dobra. Dopasowany? Dopasowany. Ok. Puk, puk. Hop. Wychodzi, hop. Wchodzi i wracają razem. I to jest już trzeci etap, ale popatrzcie na waszą białą ściankę. Czy to nie jest cudowne? Niedługo cała kostka będzie tak wyglądała jak ta biała ściana. Oczywiście nie będzie biała, tylko będą kolorowe. No ale wiecie, co mam na myśli. Yo!